No, wyobraź sobie przykład sytuacji, kiedy klient przychodzi do ciebie z jakimś projektem, który według ciebie nie ma szans powodzenia. Widzisz w nim sporo problemów, których on nie zauważa, co bardzo często zdarza się w praktyce biznesowej. W wariancie brutalnej prawdy na jego bezpośrednie pytanie, co o tym sądzisz, walisz prosto z mostu. To nie zadziała, zmarnujesz tylko pieniądze i czas. Co między nami mówiąc jest i tak złagodzoną wersją twoich myśli, że to kompletna bzdura. Dla wielu ludzi, szczególnie w relacjach prywatnych, będzie to jednak o wiele za dużo. W wariancie dla większości ludzi lepiej powiedz coś takiego jak: słuchaj, mam poważne wątpliwości do tego podejścia. Widzę tutaj kilka potencjalnych problemów, które mogą sprawić, że projekt nie osiągnie zakładanych celów. Ale może porozmawiajmy o tym, może da się to jakoś zrobić inaczej, może znajdziemy lepsze rozwiązanie. Ja, jak wspomniałem, osobiście wolę, jak ktoś stosuje wobec mnie tą pierwszą wersję. A z ciekawości, którą wersję wolisz ty? Napisz proszę w komentarzu, tylko proszę napisz szczerze.